Bartek, jesteś nowym zawodnikiem Podlesianki. Powiedz, jak do tej pory podoba Ci się tutaj w klubie?
No, przechodząc z Niw na pewno czuję różnicę i w treningach, i w organizacji. Na pewno jest to klub bardzo, bardzo poukładany. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że tutaj tak to wszystko wygląda. Zaczynając tutaj od, od góry, kończąc na młodzieży, która robi dobrą robotę. Rzadko to jest spotykane, żeby przychodzić na trening i, i młodzież już jest piętnaście minut wcześniej czy, czy dwadzieścia i, i wszystko jest poukładane tak naprawdę i gotowe do treningu.
Nie ma co ukrywać, że kibice też wokół Ciebie, wokół Twojej osoby mają spore apetyty, bo tych bramek troszkę w tej lidze okręgowej nastrzelałeś.
Będę starał się na pewno to pod, podtrzymać, ale nie, nie za wszelką cenę. Wiemy, o co gramy, gramy o, o awans. Jeśli, jeśli będzie kolega na lepszej pozycji, na pewno, na pewno ode mnie dostanie tą piłkę. Bramki drugorzędna sprawa na pewno, jeśli chodzi teraz o, o moją sytuację, ponieważ wiemy, o co gramy. Gramy o awans, jest to, jest to jasno postawione od, odgórnie. Przychodząc tutaj też chcę bardzo pomóc, pomóc drużynie i tak jak mówię, że, że na pewno, na pewno bramki będą. Mam nadzieję, że będzie więcej asyst niż, niż bramek, ale na pewno dla dobra drużyny.
Ten poprzedni mecz, który tutaj rozegrałeś jeszcze przeciwko barwom Podlesianki, na pewno mile wspominasz, bo to był twój kapitalny występ wtedy.
No, zgadza się, dobrze, dobrze się czułem i fizycznie, i psychicznie. W drugiej połowie tak naprawdę troszeczkę, troszeczkę nam zabrakło sił. Nie ukrywam, Podlesie nas, nas w drugiej połowie zjadło doświadczenie, bo w drugiej połowie tak naprawdę mieliśmy jedną, może dwie sytuacje. Powinniśmy ten mecz zamknąć w pierwszej połowie tak naprawdę, bo, bo powinniśmy strzelić trzy bramki, jeszcze był kontrowersyjny karny. Taka jest piłka, przegraliśmy dwa jeden. Czy zasłużenie, czy, czy nie, to już, to już pozostawiam ocenie trenerom i kibicom.
No ale teraz jesteś po drugiej stronie barykady i teraz będziesz walczył tylko i wyłącznie dla Podlesia.
Tak jest, no tak jak wspominałem, mamy, mamy awans w, w głowie i, i tylko będą się liczyć trzy punkty, nieważne jak, czy jeden zero, czy, czy dziesięć zero, zawsze te trzy punkty dla nas się będą liczyć.
Twoim zdaniem ta drużyna jest na tyle mocna, żeby powalczyć o awans?
Na sto procent. Na każdej pozycji mamy zawodnika, który, który robi, robi przewagę.
Wydaje mi się, że, że nie mamy słabych punktów. Nie mamy słabych punktów. Każdy zawodnik wie, co z piłką zrobić, każdy zawodnik będzie brał odpowiedzialność za to, co będzie robił na boisku i to jest najważniejsze.
Bartek, jako że to twój debiut na kanale Podlesianka T V, nie wiem, czy wiesz, tradycją są pozdrowienia. Za kogo zatem pozdrawiasz?
<laughs> Na pewno pozdrawiam kibiców Podlesia. Zapraszam na, na wszystkie mecze, jak na wyjazdy i, i, i u nas. No i oczywiście rodzinę i, i moją narzeczoną.